Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu z wyspy Kauai. W tym odcinku będziemy między innymi poruszać się dookoła kanionu Waimea. Jestem już przy pierwszym punkcie widokowym. Idziemy obczaić, jak to wygląda. Fura zamknięta, trzeba jeszcze opłacić parking dziesięć dolca i wejście pięć dolca od osoby. Tam jest punkt widokowy na kanion i jeszcze jest tutaj malutki hike, dwa i pół kilometra w dwie strony na wodospad, też tam się przejdziemy. W automacie trzeba wykupić parking oraz wejściówkę, można tylko fizyczną kartą płacić. Nasza nie chciała przejść, ale w końcu poszło. Warto mieć to na uwadze, że nie wszędzie zbliżeniówki są akceptowane. Pierwszy punkt raptem trzydzieści czterdzieści metrów od parkingu. I proszę Państwa, kanion Waimea przed nami. Nie wiem, czy widać, ale ten hike prawdopodobnie tam gdzieś idzie. Być może wodospad na skraju gdzieś jest. Tak więc w ostatnim odcinku lataliśmy między innymi nad tym kanionem, oglądaliśmy to wszystko z góry. Tak więc teraz zobaczymy, jak to wygląda z ziemi. Idziemy dalej w stronę wodospadu. Początek hajku, różne punkty widokowe po drodze. Zobaczymy, gdzie dojdziemy. Włączamy zegarek, startujemy. Trasa nie jest jakoś mocno oblegana, a raczej z tych łatwiejszych. Póki co bardzo przyjemnie, jakieś korzenie, lasek. No i tutaj jest troszkę chłodniej niż wiadomo na dole wyspy. Myślę, że dwadzieścia pięć stopni maksymalnie. Lekka dżungla, jakbyśmy chcieli gdzieś na bok uciec, no to ciężko. Tutaj musieli na pewno wykarczować to. Jak pewnie zauważyliście, nie robię za dużo hajków na tym wyjeździe. To jest ze względu na to właśnie, że wyjazd jest bardziej rowerowy, szukamy miejscówek rowerowych, rozglądamy się z auta, a po prostu przy okazji, jak wiem, że jest jakieś fajne miejsce i ten szlak będzie trwał godzinę, dwie, no to pozwalamy sobie zrobić przerwę od nagrań rowerowych i gdzieś tam pójść, coś tam wam też przy okazji do tego mojego vloga ograć. Póki co szlak oddala się od kanionu, idzie troszkę w bok. Mam nadzieję, że za chwilę będzie jakiś zakręt i dojdziemy na tą miejscówkę, którą widziałem z punktu widokowego. Tam na pewno będą widoczki bajka. I słyszę cały czas gdzieś dookoła latające helikoptery. Tych wycieczek tutaj jest naprawdę mnóstwo. Ogólnie informacja z neta, którą mam, że dwa i pół kilometra z dwie strony, jest trochę przekłamana, bo znaki pokazywały co innego. No sprawdzimy to za chwilę, jak to z tym wygląda. Mam nadzieję, że też będzie ten jakiś wodospad, bo na znakach zbytnio informacji o tym nie było, ale na necie były. A tutaj trasa już troszkę zaczyna się robić trudniejsza. Pojawia się wilgoć. Pierwsze lekkie błotko, dziewięćset metrów za mną. Pierwsza przeszkoda.
Okej. Nie jest śliskie. Środek szlaku. A to co? Kogut. No one są wszędzie. Uwaga, nie skakać do kanionu, do wody. Pojawiło się rozwidlenie. Widoczek w prawo, trasa na kanion w lewo. Idziemy na widoczek. I pierwszy punkcik widokowy z trasy. Szukam, gdzie my przed chwilą byliśmy. Na tym punkcie widokowym pierwszym z parkingu. Parę kroków i kanion nam już tutaj się odsłonił troszkę bardziej. To jest sam początek tego kanionu. Widoczek zobaczony, idziemy dalej w stronę tej skarpy, którą nagrywałem z poprzedniego punktu widokowego. Internety i chat G P T ewidentnie o długości trasy kłamały. Kilometr siedemset obecnie. Trzeba już uważać tutaj na trasie i pod nogi, i na głowę. O, słychać wodę, jest rzeczka. To może jednak rzeczywiście będzie wodospad, mimo że na znakach nie było info o tym. Powoli wychodzimy z lasu. Tam na samej górze jest ten punkt widokowy, na którym byłem na samym początku. Nagle trasa się zmieniła, pojawiły się kamienie. No, ten widok już zdecydowanie robi wrażenie, warto było tutaj wejść. I doszedłem na sam koniec szlaku, dwa przecinek sześć kilometra jednak w jedną stronę. Ja mówiłem, że w dwie, a to było w jedną. Jeszcze tutaj coś jest, może ten wodospad w końcu zobaczymy jakiś. No coś tam jest jeszcze na samym końcu. Malutki wodospad. Tak wygląda w skrócie ten hike. Dookoła mnóstwo helikopterów, które latają również nad tym kanionem, tak jak ja w poprzednim odcinku. Teraz trzy kilometry pod górę, ale już was nie będę tym zanudzał. Widzimy się na kolejnej miejscówce. No i okej, doszedłem na parking. Całość zrobiona, kiepskie dwie godziny. pięć kilometrów z groszem z tymi wszystkimi punktami widokowymi. My teraz lecimy dalej. Pojawiło się dużo autobusów oraz turystów. Kolejny punkt widokowy, Kalalaua Lookout. I już tutaj jest widok na północny ocean. Wcześniej mieliśmy południe. Widok, który widzimy, to początek wybrzeża Napali i za dwa dni my będziemy go również atakować szlakiem od drugiej strony wyspy. Mamy tam rezerwację, którą trzeba było robić dość wcześnie, by była możliwość po prostu iść tym szlakiem. Ciągle jedziemy wzdłuż kanionu i ukazał nam się po drodze taki widok, więc na chwilkę się zatrzymaliśmy. I dwieście metrów dalej kolejny punkt.
Moim zdaniem ten widoczek tutaj jest najpiękniejszy, jaki póki co spotkaliśmy, krążąc dookoła tego kanionu. A tak naprawdę nie w pełni dookoła, tylko od jednej strony, bo wszędzie nie ma tych dróg, więc na początku troszkę też was wprowadziłem w błąd. Jeden z panów tutaj powiedział, że jest króciutki taki, nazwijmy to, szlak, gdzie pojawiły się nam jeszcze lepsze widoki. Za chwilę z samej góry wam to pokażę. Tak to się prezentuje. Lecimy już teraz z nagraniami rowerowymi, tak więc muszę się przebrać. Rozpinam kłódkę, która zabezpiecza tutaj rower. I idziemy ponownie w to samo miejsce. Nie ma tutaj niestety zbytnio kamieni, czyli miejsc, które przede wszystkim poszukuję. No ale słuchajcie, taki widoczek, coś do filmu na pewno musimy nagrać, nawet jak skaczę sobie na tylnym kole. No i mamy to parę przebitek do filmu Ride in Paradise zostało zrobionych, lecimy dalej. Poszukiwań pod film rowerowy ciąg dalszy, jakieś pierwsze kamienie znaleźliśmy. Problem jest tutaj przede wszystkim na tej wyspie z nawierzchnią. Wygląda to, że to jest twarde, a jednak nie. Bardzo łatwo się zawalają różne fragmenty. Wszystko mega wysuszone, nie jest to już wyspa taka skalista, widzę. Dron w akcji, w planach tutaj taki mały przeskok. Godzina czternasta, słońce daje tutaj niemiłosiernie, a ja, jak widzicie, do filmu jeszcze sobie wymyśliłem, że będę cały na czarno praktycznie. Nie ma lekko. Pakujemy rower, lecimy dalej. No i po nagrywkach rowerowych na dziś zjechaliśmy na dół w stronę już wybrzeża. Jesteśmy w miasteczku Waimea, które jest historycznym centrum wyspy. Jest tu też taki vibe, powiedzmy, lekko westernowy. Zobaczymy, czy będziemy cokolwiek tu zwiedzać. Teraz zatrzymaliśmy się w takim punkcie, gdzie są różne food trucki, kokosy i tak dalej, więc zjemy sobie obiadek. No i wleci świeża woda z kokosa. Patrzcie, jakie tutaj stare sprzęty. Hokus pokus, co my dzisiaj zjemy? Koreańskiego kurczaka. Tutaj meksykańskie z kolei. trzynaście piętnaście dolca średnio. Nie ma nie wiadomo jakiego wyboru, ale na pewno lepsze to od tego McDonalda, bo już mam go zdecydowanie dość. Zamówiłem quesadillę, dwanaście dolca, więc fajna cena. Trzy minutki już mamy. Takie coś. Tak wygląda. Okej, są w końcu jakieś warzywa. Mango, banany, kokosy. No rzeczywiście jest dużo wielkich pick-upów, są niektóre ziomki w tych takich kowbojskich czapach. Jeszcze może odniosę się do tego, dlaczego wcześniej powiedziałem, że jest to taka historyczna część tej wyspy. Przed czasami kolonialnymi tutaj było właśnie centrum handlowe, polityczne, znajdowały się domostwa lokalnych wodzów.
A jak pamiętam, w tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym James Cook tutaj dotarł i było to pierwsze spotkanie z lokalnymi właśnie mieszkańcami Hawajów. Pierwsze udokumentowane przynajmniej. Jak ktoś się interesuje tymi różnymi podbojami, między innymi Jamesa Cooka, no to już doczytajcie sobie w internecie, bo aż tak obszernej wiedzy nie mam. A, i znajduje się też tutaj pomnik Jamesa Cooka i po drodze postaram się wam go ograć. Okej, tutaj rzeczywiście jest w samym centrum taki westernowy klimacik. Jestem w miasteczku Hanapepe, które było inspiracją do tego miasteczka w filmie właśnie z dwa tysiące drugiego roku Lilo i Stitch. I taki mural mieszkańcy postanowili tutaj sprawić, bo oni są z tego dumni, że właśnie oni byli inspiracją do tego filmu, a przynajmniej ich miasteczko. Witam już z hotelu, godzina siedemnasta, tak więc jest jeszcze godzinka, zanim zajdzie słońce. Ja muszę w końcu wyrównać moją opaleniznę, bo ręce spalone, klata biała, a jestem już tydzień na Hawajach, no to by wypadało chociaż trochę złapać tego słońca, walnę gdzieś się i pochilluję. No nie wiem, czy to opalanie wyjdzie. Słońce bardzo nisko, już trochę się chowa. Zobaczmy tutaj, bo na basenie no parę leżaków tylko w słońcu. O, plaży zabrakło praktycznie. No nie, tu jest ewidentnie sam cień. Tu bym mógł się walnąć na trawkę może. Resztki promieni słońca, mam nadzieję, że cokolwiek złapię. Patrzcie, jaki tu spokój, jak mało ludzi. Nie wiem, jakie jest obłożenie w tym hotelu, ale na balkonach też pusto. Większość żaluzji zasłoniętych. Po parkingach też widać, że jest bardzo dużo miejsca. Wiem, że największy sezon jest w okresie świątecznym, wtedy też najwięcej Amerykanów przyjeżdża sobie tutaj spędzić święta. No wiadomo, grudzień gdzieś tam w Nowym Jorku i tak dalej jest dość chłodno, tak jak u nas praktycznie. A tutaj wsiadamy w samolot, jesteśmy ciągle w Ameryce, a taka pogoda tropikalna. W ogóle przy okazji ciekawostka, Hawaje to jest jedyny stan w U S A, który jest właśnie położony w tym klimacie tropikalnym. Dla mnie chwila chillu, widzimy się niedługo. Słońce, jak widzicie, już zaszło, zrobimy jeszcze testing orzechów makadamia. Jest to taka przekąska, która się składa właśnie z orzechów makadamia, oblanych w tym przypadku czarną czekoladą z domieszką kawy Kona, więc jednocześnie będzie lekki test kawy w innym odcinku. Jak już będę na wyspie Big Island, to oczywiście kupię tą kawę i też spróbuję. Jest ona dość droga z racji tego, że rośnie przy zboczu góry tylko w jednym miejscu, ale zazwyczaj najwięcej plantacji też jest przy zboczu gór właśnie na wyspie Big Island przy wulkanie Mauna Loa, dlatego też nazwa firmy tak się nazywa. No i co, robimy testing, próbujemy.
Hmm, hmm, hmm. Intensywne myślenie, jak wam to opisać. Okej, czuć tą ciemną czekoladę na samym początku, później taki lekko maślany smak się pojawia tego orzecha. No okej, jak już biorę kolejny i kolejny, to to znaczy, że rzeczywiście można się tym tak zajadać. Są różne rodzaje tego, różne smaki właśnie. Te orzechy są prażone, mogą być solone, mogą być w czekoladzie i z tą domieszką kawy, czyli to, co jest najbardziej popularne tutaj wśród lokalsów. No i warto jeszcze tutaj dodać, że orzechy makadamia są jednymi z najbardziej eksportowanych produktów na świat z Hawajów. A na testing kawy Kona już taki rzeczywisty jeszcze przyjdzie pora, jak już będę na innej wyspie. I tym oto kulinarnym testingiem kończymy dzisiejszego vloga. Ja jeszcze chwilkę sobie pospaceruję. Komu mało, niech wbija na Instagram oraz TikToka. A wszystkie nowe osoby zapraszam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, bo treści z Hawajów przed nami jeszcze naprawdę bardzo, bardzo sporo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!